Dzień dobry, Marek Domagała, Computer Center się kłania. Witamy Państwa w kolejnej odsłonie naszego wideobloga, pierwszej w roku 2021. Przechodzimy do rzeczy. Zanim opowiem o nowościach w oprogramowaniu, zanim opowiem o wielu ciekawych funkcjach, które Państwu przygotowaliśmy, opowiem kilka słów na temat, który po raz pierwszy tutaj poruszam. Zareklamuję poniekąd Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorstw, Biuro Rzecznika pana Adama Abramowicza. Inicjatywa i działanie totalnie ponadpolityczne, która to inicjatywa bardzo pomaga małym i średnim firmom, skupia już prawie 300 organizacji wszelakich, które próbują prezentować interesy pracodawców i przedsiębiorców. Tu przykładowo po ekranie przewijam kilka bardzo ciekawych pomysłów, jakie rzecznik zgłasza bezpośrednio do komisji sejmowych, do rządu i które ku zaskoczeniu czasem ludzi zgłaszających różne pomysły udaje się bardzo skutecznie przeprowadzić. Przechodzimy teraz już do naszej strony www.center.pl i w ogromnym skrócie kilka ciekawych informacji. Jak widać, strona żyje, co tydzień pojawia się nowy ciekawy wpis. Dzisiaj skoncentruję się na kilku tematach. Jednym z nich będzie właśnie temat webinaru, jaki się odbył w kontekście zmian w przepisach podatkowych na nowy rok, które obowiązują już nas na chwilę obecną. Trudno będzie znowu cały webinar opowiedzieć w szczegółach, ale na bardzo kilku slajdach kilka haseł. Mamy Slim VAT. Jest cały szereg korzyści dla firm, które z tego wynikają. Na tym ekranie kilka słów na ten temat. Jest z kolei minus zmiana CIT-u dla spółek komandytowych. Podwójne opodatkowanie, którego nie było do tej pory, które powoduje, że taka spółka komandytowa właściwie w pewnym momencie traci sens.
Jest bardzo dużo informacji związanych z tarczą antykryzysową 6.0. Niedługo dogonimy Windowsa w numeracji. Z tym związana tarcza PFR-u 2.0. Tutaj są konkretne pieniądze, relatywnie duże do uzyskania po spełnieniu szeregu warunków. Bardzo ciekawą zmianą, nowością jest tak zwany CIT estoński. Inną sprawą, że obejmuje relatywnie wąską grupę podmiotów, ale te, które obejmuje, mam nadzieję, że każdy z Państwa śledzi. Po szczegóły zapraszamy. I na końcu taki slajd, który pozwoliłem sobie opisać inne zmiany. Te inne zmiany są tutaj wymienione również w kontekście tego, co właśnie jest przygotowane przez comarch w ramach opisu nowości, czy to dotyczą XL-a, czy dotyczą Optimy. I próba opowiedzenia o wszystkich zmianach jest niemożliwa, bo w samym XL-u dodano blisko 200 nowych funkcjonalności. Tu nie mówimy o jakiejś drobnej politerówce, poprawce, ale funkcjonalności. Ja zwrócę uwagę tylko na jedną, dla mnie rewolucyjną, czyli uruchomienie platformy comarch IoT, Internet of Things, czy Internet Rzeczy, czyli możliwość integracji XL-a z wszelkiego rodzaju czujnikami. Niemal nieskończone możliwości wprowadzenia ogromnych ułatwień w pracy Państwa firm produkcyjnych, handlowych. Zapraszamy do rozmowy, bo z wieloma firmami już takie rozmowy prowadzimy. I ostatnim tematem, który króciutko chcę zasygnalizować w ramach nowości, to jest jednolity standard rachunku kosztów w placówkach medycznych. W ogromnym skrócie placówki medyczne zostały obciążone całym szeregiem nowych obowiązków, które rzutują mocno na sposób prowadzenia księgowości, planu kont. Optima te zmiany przewiduje. Razem z Państwem chętnie popracujemy nad potencjalnie nowymi zestawieniami, wydrukami, które są potrzebne, raportami. Jesteśmy tutaj do Państwa dyspozycji. Nie chcę przedłużać, tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnej odsłony wideobloga Computer Center.